Chrystus oddaje to wszystko, co mu dał świat. Tę szatę, którą utkała matka jego, zostawia. Okaże się takim, jak wyszedł z łona swej niepokalanej matki w Betlejemie. Ecce homo. Pełny cały człowiek, prawdziwy człowiek w swej nagiej prawdzie. Moje życie podobne jest do życia Bożego Syna. Też nie przyniosłem na ten świat żadnego okrycia. Nagi wyszedłem z łona swej matki, mówi mędrzec, i nagi wrócę do ziemi. Ostatecznie zostawiam wszystko. Świat się dobierze do mej prawdy, życia. Przyjdzie moment, gdy usta moje zmilkną. Czy będę małym, czy wielkim, wszyscy bezkarnie będą analizować moje życie. Będą może głowami nad nim kiwać, rękami machać, a może będą podziwiać. Od czegoż to zależy? Ludzie lubią znać całą nagą prawdę naszego życia. Nikomu tego nie darują. Nawet Chrystusowi nie darowali. Jak mało znaczy to wszystko, co jest na nas. Jak łatwo się tego pozbyć. Jak wiele znaczy to, co jest w nas. Jak bardzo jest to nieodłączne od nas. Jak rozumna jest troska o napełnianie wnętrza. Jak niewystarczająco jest troska o retusz.
Zewnętrzny i dekoracja naszego życia. Staniemy w całej prawdzie. Pomoże nam do tego świat, człowiek, przyroda, krytyka, wiek niszczący, złudzenia. Na jakie życie pracuję? Co właściwie zdobię? Czy ciało, czy osobowość? Co trwałego pozostaje we mnie z wielolakiej troski o siebie? Chrystus oddaje to wszystko, co mu dał świat. Tę szatę, którą utkała matka jego, zostawia.